Witam wszystkich. Dzisiaj recenzja Demona, Demon C S sześćdziesiąt pięć T. Nagrywam tą recenzję już chyba, kurwa, trzeci raz, ponieważ nie dają mi nagrać, a to jakieś wiadomości. To jakaś dziewczyna pisze cały czas i nie daje mi spokoju. Więc tak, yy, od czego by tu za zacząć? No Demonik, jak każdy wie lub nie, w ostatnim filmie wspomniałem, że Demonik to taka nastolatka. Otóż to jest prawda. No bo jakby ta pilarka kosztuj- kosztowała mnie czterysta pięćdziesiąt złotych. Do, kurwa, znowu wiadomość, przepraszam. czterysta trzydzieści kosztowała, ale z dostawą mnie wyszło czterysta pięćdziesiąt. Czy było warto? Na tamten moment było. Ale w chwili obecnej Demona C S sześćdziesiąt pięć T nie opłaca się kupować. On jest fajny i w ogóle, taka delik- miła ta pilarka i w dotyku i w ogóle, no taki nastolatka taka, taka, jakby to powiedzieć, Zuzia, Zuzia lalka nieduża, wspaniały sprzęt, ale o to chodzi, że na ten moment jest nieopłacalna, ponieważ kosztuje chyba ponad pięćset złotych, z tego co mi wiadomo. Jak na Allegro, jak na Allegro szukałem tej aukcji, co wtedy ją brałem, to jest teraz za pięćset coś wstawiona, wystawiona. To teraz się nie opłaca, bo za jakieś czterysta czterdzieści pięć albo czterysta pięćdziesiąt złotych bodajże macie Craftdela, który jest, mm, lepsze wykonanie ma i ma filtr już papierowy. I w ogóle jest troszkę lepszy od tego Demonika i ma lepszy cylinder na pewno, bo tutaj to nawet nie ma chromu. Więc no, tu jest po prostu aluminium zwykłe w cylindrze. Co tu jeszcze? Easy Start działa świetnie, moim zdaniem. Działa to znakomicie. Kurwa, nie mam jak pokazać. On jest taki, wiecie, on nie czuć tej kompresji, tylko naci- naciągacie, tak, taki delikatnie, taka cnota. To jest naprawdę na plus, Easy Start jest na plus, na plus jest to, że tutaj możecie podejrzeć, ile macie paliwa. Pali mało, bardzo mało, system antywibracyjny ma bardzo dobry. Ja tam pracuję w nią w rękawiczkach, ale ogólnie jak bez, to też tak nie odczuwam. Jedynie, jedynie jak ją skręciłem na bodajże ponad czternaście tysięcy obrotów, no to wtedy miała wibrację. Faktycznie na tych czternastu tysiącach miała, ale tak na dwanaście tysięcy osiemset jak się kręci, to nie ma za bardzo, więc co tu jeszcze? Ten klucz mi się podoba, bo wiecie, tniecie sobie drewno i przykładowo luzuje się łańcuch, nie? No i trzeba iść do garażu czy coś, a tutaj o, cyk, macie przy sobie.
Tak o, pilarka jest naprawdę świetna. Plastiki mi się bardzo podobają. Byłoby można mówić godzinami, ale nie będę się tak rozgadywał. Taki na minus jeszcze, oprócz tego filtra zwykłego, to jest jeszcze tutaj, że pod tłumikiem nie ma takiej jakby, yy, wiecie, tego zabezpieczenia od ciepła, żeby ten plastik, on tutaj z czasem może się pewnie coś tam się z nim dziać, ale podejrzewam, że u mnie to nie, bo tutaj jest dziura zrobiona dodatkowo, żeby powietrze odchodziło te gorące. Oczywiście naklejeczki. Naprawdę świetna jest. Dobrze się nią pracuje, mało pali. Ciężka też nie jest, bo troszkę ponad pięć kilo, dla mnie to tam różnicy nie robi. Teraz tak, co się bardziej opłaci? To zależy, czy Demon C S pięćdziesiąt osiem czy sześćdziesiąt pięć T. Jeżeli chodzi o wygląd, bo u mnie jest tak, że pilarka nie musi być jakaś najmocni-, najmocniejsza. Ważne, że mi się podoba. Ta laleczka bardzo mi się podoba. W ogóle ona mi przypomina tutaj tak, nie każdy może z tym się zgodzi, nie musi, ale troszkę Husqvarnę pięćset pięćdziesiąt mi przypomina, troszkę. Nie mówię, że mocno, ale taka jest fajna i w ogóle ta rączka tutaj, to, to masywne to wszystko. Ssanie. Zaciągamy gaz, odchodzi. Ogólnie ja ją tak palę, że biorę sobie tak, wiadomo, zapłon, cyk, ssanie, kurwa, ssanie i dwa pociągnięcia sznureczkiem i ona już mi łapie i wtedy dodaję gazu i ona już wchodzi na obroty. I działa, popr-, i działa normalnie, za drugim razem już pali, więc teraz pewnie to będzie za, za czwartym, bo jest pusta, nie ma benzyny wcale w gaźniczku. Ale no cóż, tutaj spasowanie jest dobre. Wiadomo, to nie jest N A K. N A K się różni tymi plastikami, no że jednak jeszcze jest mocniej to wszystko zrobione, ale nie ma czego oczekiwać za te czterysta pięćdziesiąt złotych. Ale Demonik jest świetny pod tym względem, co cena do jakości jest idealnie. Nie ma co tu tak oczekiwać, ale to spasowanie i wszystko, ten wygląd, w ogóle ten Demonik, tu jest trochę, ale to odstaje poprzez to, że mam filtr papierowy, filtr zamontowany. Ale w sumie będę musiał coś tam poprawić, bo jakoś miesiąc było spokój, a teraz znowu zaczął się syf zbierać. <laughs> Więc nie wiem, chyba założę zwykły. I to jakoś na silikon wezmę czy coś. Wtedy, wtedy dajcie znać, jeżeli chcecie, chcielibyście zobaczyć porównanie pracę tego demona na papierowym, a na zwykłym. No to postaram się w międzyczasie coś takiego nagrać właśnie, że będę próbował tutaj zwykły zamontować.
I zobaczyć, czy ona będzie miała troszkę więcej mocy na zwykłym. Mi się wydaje, że, że nie. Ja, ja spadku nie odczuwam. To tak jak mówiłem, tutaj wykonanie jest fajne. Tu przykładowo macie takie kółko. To tak jak w nakach, wiecie, do pompki niby, nie? Te plastiki. I teraz tak, jeżeli wam się podoba bardziej C S sześćdziesiąt pięć T niż pięćdziesiąt osiem, to ja bym dołożył. Jeszcze spotkałem się z recenzją na YouTube, że yy, pięćdziesiąt osiem nie różni się aż tak od sześćdziesiąt pięć T. Otóż nie. Jeśli chodzi o jakość wykonania, sześćdziesiąt pięć się wyróżnia. Jest lepiej zbudowana. A wiem, co mówię, bo pracowałem pięćdziesiątką ósemką. Jakieś u szefa ze sześć metrów nią pociąłem, więc wiem. Faktycznie tam też ma mocy sporo i nie brakuje, no ale tu jest ta sama pojemność i tu jest pięćdziesiąt dwa i tam jest pięćdziesiąt dwa i to jest sprawdzone. Więc jakby no... Co tu powiedzieć, no demony są świetne. Ciekawe jak u szefa, bo oglądałem na YouTube, że tam komuś się pozacierały te demony, że jakieś tam rysy były i w ogóle. Powiem tak, no u mnie, u mnie jak ona była nowa i w ogóle i wkręcałem sobie tłumiczek, żeby przerobić, to też zauważyłem tam ryskę od strony wydechowej, ale jakoś się tym nie przejmuję bardzo, no zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że u mnie takiego czegoś nie będzie. Jeżeli będzie, no to co, no trudno, nie będę płakać, no to wymieni się cylinder i tłoczek, no co za problem. Tylko wiadomo, nie kupuję się pilarki po to, żeby zaraz ją remontować. To wiadomo, ale mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, a jeżeli już będzie, to zobaczymy, może coś tam jeszcze przerobimy. Ale na razie zostawiam tak jak jest, w serii. Tylko tłumiczek. I co? Jeszcze ta linia mi się tu podoba. Jest tak fajnie, fajnie tak pociągnięte. Czy ona się różni od modelu z dwa tysiące dwudziestego? Ja mam model z dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i nie widać. Ale zaraz postaram się to... Kurwa. No nie oderwę, no. Tak zostało naklejone, nie przeze mnie, ale tak zostało naklejone, że nie, no nie oderwę. Ale tu jest. dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeszcze tu mi się podoba ten boczny napinacz. Działa idealnie, ja nie miałem z nim problemu, żeby się przycinał czy coś. To szanuję bardzo w takim demoniku. Ułatwia to, bo wiecie, nie musicie tutaj gdzieś, tylko cyk.
I już. Śrubki normalnego, normalnego koloru, czyli jakoś już lepsza, jak wiadomo. Spisuje się świetnie, mam nadzieję, że posłuży jak najdłużej, bo naprawdę to jest jedna z moich ulubionych. N A K to tylko, N A K jest wiadomo lepiej wykonany, ale i cena wyższa. Więc tam by mieli większy budżet, żeby to poskładać, wiadomo, i pilarka droższa. To jest tańsza. Ale nie ma jakiegoś dramatu, to nie jest tak, że to jest przepaść. Naka Demon to jest kurwa przepaść. Nie, nie, nie. Tak nie jest. Też jest mocne. A jeszcze muszę ją wyczyścić trochę, bo się zabrudziła. Wiadomo, w naku to jest chowane wszystko, to jest na tak o, ale tu też jest, karteru nie widać, bo jest plastik jakby wtopiony, znaczy nie wtopiony, tylko no tak można powiedzieć, że karter schowany po prostu jest pod plasticzkiem. Świetnie to wygląda. Takie pilarki mi się podobają. Nawet, nawet, nawet jakby miała te dwa konie, to i tak bym ją kupił. Znaczy nie, nie za tą cenę co teraz, ale wtedy co ją brałem za te czterysta pięćdziesiąt czy czterysta trzydzieści, nawet jakby miała dwa konie, to bym ją wziął, bo jest naprawdę jest ładna. A ja lubię śliczne pilarki. A ta jest śliczna, taka nastolatka. Wiadomo, jak trzeba ją trochę dopieścić. No to nie jest nak. To już mówiłem, to nie jest taka kobieta, tylko taka nastolatka, więc do, do dopieszczenia, jak się dopieści, to będzie latać, jak to się mówi. Będzie latać i ona będzie służyć. Ona będzie się... Ona jest... Ona się odwdzięczy. Na pewno. Jeszcze tak na minus to ten przełącznik, który... O kurwa, nie widać. Ale w naku on jest lepiej spasowany, a tutaj odstaje. Nie da się go dopchnąć. Na razie nie będę nic z tym robił. Regulacja prosta. Do gaźniczka nie mam jakichś zastrzeżeń, bo spisuje się jak na razie świetnie. Tam z regulacją nie miałem problemu, tylko wiadomo, jak sobie zrobiłem urefa, to poprzestawiałem trochę gaźniczek. Wolałem, żeby miała mniejsze obroty na postoju, jakieś dwa i pół, dwa dwieście na biegu jałowym. A chciałem, żeby trochę wyżej kręciła, no bo fabrycznie kręciła na, na dziewięć i pół tysiąca. Mój model kręcił na dziewięć i pół tysiąca, więc zalana bardzo.
Obecnie teraz nie wiem, ale jak miałem jeszcze obrotomierz, to było jakieś, jeszcze Murefa nie było, to było jakieś jedenaście i pół, jedenaście i pół tysiąca, w tej chwili nie jest, nie wiem ile. Ale świeca nie wiem, elektroda wygląda normalnie. Nie jest ani za sucho, ani za mokro, więc nie zatrzy się. No i co? I w zasadzie tyle. Jeżeli ktoś by chciał kupić. A myślałem, że to rysa. Ogólnie szkoda mi jej w ogóle ciąć, bo nią pracować, bo się boję, że się porysuje zaraz. A taka śliczna jest niunia. Szkoda. Taka Ania. Yy, wracając do tematu, jeżeli ktoś rozważa zakup, powiem tak. To zależy, jaki ma, macie budżet, ale powyżej powyżej czterystu trzydziestu, powyżej, jakbym miał dać za nią czterysta trzydzieści złotych, to no w sumie nie warto. Bo ona kosztuje teraz ponad pięćset, ale nawet jakby kosztowała te czterysta trzydzieści, czterysta pięćdziesiąt, to nie warto, bo wtedy jak ją brałem, to jeszcze nie było pilarki Krawdel. Pan Dariusz kupił pilarkę Krawdel, Krawdele, nie wiem, czy Krawdel, no nieważne, ale jest bardzo zadowolony z tej pilarki. W sumie ja do niego pisałem, wtedy rozmawiałem z panem Dariuszem, którego serdecznie pozdrawiam. Pana Dariusza, I D. I jakby co, no ta pilarka jest świetna, ten Krawdel ma dobry filtr powietrza i w ogóle. Ja wtedy rozmawiałem z nim w ogóle, że żałuję, bo w sumie gdybym wiedział prędzej, że ten Krawdel się pojawi i w ogóle, no to tego demona by nie było. Zamiast demonika by był właśnie ten Kraft. Krawdele by tu było. Ona ma fabrycznie tłumik fajny, bo tam wystarczy tylko ze środka troszkę się pobawić i ona fabrycznie już jest tam, siatki nie ma w nim, bo hałasuje nieźle gra. I mocy też ma sporo, bo oglądałem na internecie, to te Krawdel naprawdę, no idzie to, wyśmienicie to ciągnie. Tak ciągnie w drzewie, że to jest. Także pozdrawiam wszystkich. Niedługo, jak uda mi się wygrać, będzie filmik na YouTube, bo nowy nabytek będzie, znaczy nowy. Jeszcze nie powiem co to. Może ktoś zgadnie. Nie powiem, czy to pilarka, czy coś innego. Rzecz używana, bo taki projekt będę miał. Także na razie, cześć.